Jest. osiemset metrów mężczyzn to jest moment, na który czekaliśmy. Nigel Amos, minuta czterdzieści jeden siedemdziesiąt trzy, rekord świata juniorów od igrzysk w Londynie, gdzie był drugi. A to Krzysztof Różnicki, drugi wynik w tym roku w Europie, ale Max Bardzin nie przyjechał tutaj.
Nie ma Maxa. Tak jest.
Krzysztof.
Także mamy dwóch faworytów.
Mamy dwóch faworytów, bo Polacy zajmują z tych zawodników dwie czołowe pozycje, ale przedstawmy wszystkich. Daniel Howells, minuta czterdzieści osiem szesnaście. Francuz Thomas Marquez de Andrade, minuta czterdzieści osiem pięćdziesiąt trzy. Kacper Lewalski, osiemnastolatek, minuta czterdzieści sześć siedemdziesiąt dwa. Ponownie witamy widzów T V P Sport. Prosto na Krzysztofa Różnickiego. Państwo trafili wielkiego faworyta tego biegu finału na osiemset metrów mężczyzn na Mistrzostwach Europy Juniorów w Tallinie. Henry Johnson, tor drugi na pierwszym, Mevlut Arash, Turek, ale dwaj Polacy. Krzysztof Różnicki, tor trzeci. Najszybszy z tych zawodników i to wyprzedzający następnego o dwie sekundy. Kacper Lewalski, numer dwa, o rok młodszy. Mamy tutaj dwóch kandydatów do medali, a Krzysztof jest po prostu wielkim faworytem tego biegu. Pamiętamy Chorzów, pamiętamy memoriał Janusza Kusocińskiego, gdzie Krzysztof Różnicki ustanowił fenomenalny rekord Polski juniorów w minuta czterdzieści cztery pięćdziesiąt jeden. No i jak on to rozegra? Wczoraj chwaliliśmy go za elastyczność kroku, za fantastyczną prędkość później. On dosyć długim finiszem kończył, ale on ma dużą przewagę nad rywalami.
Myślałem, że pójdą w tempo, a jednak nie. Proszę bardzo. Gdzieś tu się ustawiają w środku. No, może jakiś mają chytry plan.
Czołówka francusko-brytyjska na razie. Francuzi, Brytyjczycy, Polacy. Tak to wygląda.
Na razie to jest jakieś takie normalne tempo na minutę czterdzieści sześć. Francuz prowadzi, dwóch Francuzów z dwoma Brytyjczykami, dwóch Polaków.
Krzysio Różnicki po zewnętrznej. Ale proszę zwrócić uwagę, że jeżeli jest minuta czterdzieści osiem, to dla wielu tych zawodników to jest pogranicze rekordu życiowego.
Tak jest, to już jest szybko. No ale biegnie, biegnie dość zwarta grupa. Zobaczymy, kto tutaj szarpnie. I teraz jakby trochę zwolnili. pięćdziesiąt cztery sekundy. No,
Po wewnętrznej. Krzysztof Różnicki na trzeciej pozycji. czterysta metrów nieprzesadnie szybko, ale myślę, że Krzysztof zaatakuje już tu.
no już, już tutaj się przesuwa, ale...
trzysta metrów do, do mety.
No ale Kacper, jeśli myśli o medalu, to też już powinien tutaj trochę się przesuwać.
Kacper na razie na siódmej pozycji, ale zaczyna wyprzedzać. Wyprzedził Krzysztof Różnicki na pierwszym miejscu. Kacper Lewalski w tej chwili jest piąty. Krzysztof zaczyna finisz, który jest niedosiężny kompletnie dla jego rywali.
O, tutaj zaczyna finisz.
Krzysztof Różnicki po prostu biegnie po złoto.
Tutaj powiększa.
Ale patrzmy też na Kacpra.
No, Kacper. No, to końcóweczka będzie musiała pójść.
Krzysztof Różnicki klasą dla siebie, a Kacper Lewalski rozpoczyna jeszcze ten finisz.
Dawaj, dawaj.
Może trafi na podium.
No.
Tam Norweg jest jeszcze groźny.
Jest, jest, będzie, będzie, będzie. Ten Norweg to już tak.
Będzie, będzie Kacper, jeszcze dwa kroki. Krzysztof Różnicki złoto, Kacper Lewalski srebro.
Tak jest.
Mamy dublet.
Brawo, brawo. Tak miało być. No, Krzysiek to zrobił swoje, a Kacper <laughs> musiał popracować i to bardzo.
Musiał, musiał i trochę nas podtrzymał w niepewności.
Musiał. Tak, tak. No ale, ale, ale wszystko się skończyło pięknie, tak jak miało być. Mamy złoto numer pięćdziesiąt jeden
Tak. I trzecie złoto wywalczone tutaj w Tallinie.
i trzecie srebro.
Wspaniała sprawa, a zatem siedem medali reprezentacji Polski już to się zaczynają być naprawdę dobre mistrzostwa dla nas. Jeśli wspomnimy jeszcze,
Tak jest. Trzecie miejsce Francuz Meziane.
jeśli wspomnimy sobie Tallin dwa tysiące jedenaście sprzed dziesięciu lat, to tam mieliśmy złoto, pięć sreber i dwa brązy. Wtedy Krzysiek Brzozowski wygrał kulę.
Mhm.
A w tej chwili już mamy trzy złote, trzy srebrne i jeden brązowy. Popatrzmy, tutaj obejmował prowadzenie Krzysztof Różnicki. Skala talentu tego chłopaka jest potężna.
Tak, tak. Tutaj te przyspieszenie, jakie tam dał na dwusetce, no to no, nawet ciut wcześniej, to oni żadnych szans nie mieli. No. To jest ta różnica, jaką miał Kacper, no tu do końca.
I Kac.
Tutaj Norweg już ostatkiem sił, a Kacper, o proszę bardzo, jeszcze rączka, tak jest. Bark się liczy tutaj.
Tak się liczy. Krzysztof Różnicki to już jest trzecie miejsce na liście wszechczasów w Europie wśród juniorów. Tam na czele jest Max Bardzin i Jurij Borzakowski, więc kontekst jest fenomenalny dla Polaka.
Tak jest, tak jest.